Wojna na Ukrainie trwa już 100 dni. Pomyślałam, że to jest dobry moment, żeby symbolicznie przypomnieć, jakie prognozy dotyczące tego konfliktu kreślił Michaił Michajłowicz Chodarionek, który paroma wyjętymi z kontekstu frazami szturmem zdobył serca wielu ludzi w Polsce i na Zachodzie, którzy otrzymali złudną nadzieję na zbliżający się koniec tego krwawego konfliktu. Artykuł pojawił się w internetowym, bardzo niepozornym internetowym magazynie o nazwie Niezależny Przegląd Wojskowy dnia 3 lutego 2022 roku. Warto wspomnieć, że artykuł Chodarionka wywołał prawdziwą burzę w Rosji. Na stronie internetowej był przeczytany 141 tysięcy razy. Dla porównania, temat numeru z zeszłego tygodnia był przeczytany 6 tysięcy razy. Jak to mówią Rosjanie? Poczujcie różnicę. Parę miesięcy temu widziałam fragmenty tego artykułu na dwóch czy trzech grupkach, więc dla niektórych to, co teraz usłyszycie, będzie wydawać się znajome. Na setny dzień wojny pomyślałam, że warto, żebyście wszyscy zapoznali się z artykułem znanego nam Chodarionka w całości. 3 lutego 2022 roku. Tytuł artykułu: Prognozy krwiożerczych politologów. O rozentuzjazmowanych jastrzębiach i pochopnych kukułkach. Autor: Michaił Michajłowicz Chodarionek. Były szef grupy pierwszego kierunku pierwszego kierownictwa Głównego Zarządu Operacyjnego Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Rosji. Pułkownik. Osobni przedstawiciele rosyjskiej klasy politycznej na dzień dzisiejszy twierdzą, że w razie wybuchu konfliktu zbrojnego Rosja byłaby w stanie zadać Ukrainie miażdżącą klęskę w ciągu kilku godzin. Niektórzy wspominają krótsze terminy. Sprawdźmy, czy takie deklaracje mają przełożenie na rzeczywistość. W ostatnim czasie w środowisku rosyjskich ekspertów dość mocno ugruntowała się opinia, że nie będzie nawet konieczne wprowadzenie wojsk na terytorium, ponieważ siły zbrojne tego państwa znajdują się w opłakanym stanie. Niektórzy analitycy polityczni podkreślają, że potężnym rosyjskim ogniowym uderzeniem zniszczone zostaną praktycznie wszystkie systemy nadzoru i łączności, formacje artyleryjskie i pancerne. Co więcej, plejada ekspertów stwierdziła, że wystarczy jeden rosyjski cios, aby zakończyć wojnę. A jako wisienkę na torcie niektórzy analitycy podkreślają fakt, że przecież nikt na Ukrainie nie będzie bronić kijowskiego reżimu. To nie będzie lekki spacerek. Zacznijmy od ostatniej tezy. Twierdzenie, że nikt na Ukrainie nie będzie bronił reżimu, w praktyce oznacza zupełną nieznajomość sytuacji wojskowo-politycznej oraz nastrojów podzielanych przez szerokie masy społeczeństwa w sąsiednim państwie. Na dodatek stopień nienawiści, która jak wiadomo jest najlepszym paliwem dla zbrojnej walki, w sąsiedniej republice w stosunku do Moskwy jest szczerze mówiąc niedoceniana. Nikt na Ukrainie nie będzie witać rosyjskiej armii chlebem, solą i kwiatami.
Wygląda na to, że wydarzenia na południowym wschodzie Ukrainy z 2014 roku nikogo i niczego nie nauczyły. Wówczas również spodziewano się, że w ciągu kilku sekund cała lewobrzeżna Ukraina za jednym zamachem przeistoczy się w Noworosję. Już rysowano mapy, planowano obsadę personalną przyszłej administracji miast i regionów, projektowano flagi państwowe. Lecz nawet rosyjskojęzyczna ludność w tej części Ukrainy, wliczając takie miasta jak Charków, Zaporoże, Dniepropietrowsk oraz Mariupol, w swojej zdecydowanej większości nie poparła takich planów. Projekt Noworosja niezauważalnie sflaczał i po cichu umarł. Krótko mówiąc, wyzwolicielski marsz 2022 roku na wzór i podobieństwo tego z 1939 roku nie uda się. W tym miejscu nadal aktualne są słowa klasyka literatury radzieckiej Arkadia Gajdara. Najwyraźniej czeka nas ciężka bitwa, a nie lekka potyczka. Niewielką ilością krwi, potężnym ciosem. Co do potężnego rosyjskiego uderzenia ogniowego, które rzekomo ma zniszczyć praktycznie wszystkie systemy łączności i obserwacji, formacje artyleryjskie i pancerne Sił Zbrojnych Ukrainy. To jedno sformułowanie wskazuje, że powiedzieć coś takiego mogli tylko pracownicy polityczni. Dla przypomnienia, w trakcie hipotetycznych działań wojennych na skalę teatru działań bojowych przeprowadza się uderzenia na cele priorytetowe i zmasowane uderzenia ogniowe. Zauważmy, że w toku planowania operacyjno-strategicznego epitety potężne, a także średnie, słabe i tym podobne nie są wykorzystywane. Nauka wojskowa mówi i podkreśla, że uderzenia mogą mieć charakter strategiczny, głównie dotyczy to strategicznych sił jądrowych, operacyjny i taktyczny. Jeśli chodzi o liczbę zaangażowanych sił i rażonych celów, uderzenia mogą być masowe, grupowe i pojedyncze. Innych pojęć, nawet w esejach o charakterze politologicznym, mimo wszystko lepiej nie wprowadzać i nie używać. Uderzenia na cele główne oraz zmasowane uderzenia ogniowe mogą być przeprowadzane w ramach frontu, na zachodnich granicach Rosji jak na razie nie formowano frontów, lub w ramach głównego dowództwa sił zbrojnych na teatrze działań. Jak na razie na południowo-zachodnim kierunku strategicznym również takowego nie utworzono. Wszystko, co jest mniejsze od wspomnianych szczebli, nie jest uznawane za zmasowane uderzenie. Dla przykładu, czym jest zmasowane uderzenie ogniowe na szczeblu frontu? Na początek zauważmy, że dla zmasowanego uderzenia ogniowego angażowana jest maksymalna ilość sił gotowych na bój oraz środków lotniczych, wojsk rakietowych, artylerii, środków walki radioelektronicznej, będących do dyspozycji dowódcy wojsk na froncie, operacyjno-strategiczne związki. Zmasowane uderzenie ogniowe oznacza zmasowany atak lotniczy, 2-3 salwy operacyjno-taktycznych pocisków rakietowych, kilka ostrzałów artyleryjskich. Za sukces uznaje się poziom porażenia przeciwnika w granicach 60-70%.
Jaka jest najważniejsza kwestia w kontekście konfliktu z Ukrainą? Niewątpliwie zmasowane uderzenie ogniowe zada potencjalnemu przeciwnikowi duże straty. Ale oczekiwanie, że wystarczy jedno takie uderzenie do zmiażdżenia sił zbrojnych całego państwa, oznacza wykazywanie się w czasie planowania i prowadzenia działań wojennych wręcz nieokiełznanym optymizmem. W trakcie hipotetycznej operacji strategicznej na danym teatrze działań bojowych takich zmasowanych uderzeń ogniowych trzeba będzie dokonać nie raz czy dwa, a znacznie więcej. Trzeba również koniecznie dodać, że zasoby zaawansowanej i precyzyjnej broni sił zbrojnych Federacji Rosyjskiej nie mają nieograniczonego charakteru. Rakiety hipersoniczne typu Cyrkon nadal nie trafiły na uzbrojenie. A liczba kalibrów, morskich pocisków manewrujących, kinżałów, H-101, pocisków manewrujących klasy powietrze-ziemia oraz rakiet dla Iskanderów w najlepszym wypadku jest mierzona w setkach, a w przypadku kinżałów w dziesiątkach. Takiego arsenału zdecydowanie nie wystarczy, aby zetrzeć z powierzchni ziemi kraj wielkości Francji z populacją powyżej 40 milionów ludzi. A to właśnie takimi parametrami charakteryzuje się Ukraina. O dominacji w powietrzu. Czasem w rosyjskim środowisku eksperckim pojawiają się opinie, wśród zwolenników doktryny Due, że skoro hipotetyczne działania wojenne na Ukrainie będą się toczyć w warunkach całkowitej przewagi powietrznej rosyjskiego lotnictwa, wojna będzie krótka i zakończy się w najbliższym możliwym czasie. Jednocześnie z jakiegoś powodu zapomina się, że uzbrojone formacje afgańskiej opozycji w toku trwania konfliktu w latach 1979-1989 nie posiadały ani jednego samolotu czy helikoptera bojowego. A wojna w tym kraju trwała całych 10 lat. Ani jednego latającego aparatu nie było u czeczeńskich bojowników, a walka z nimi trwała kilka lat, była krwawa i kosztowna dla sił federalnych. A ukraińskie siły zbrojne, takie czy owakie, ale lotnictwo jednak posiadają. Podobnie jak i środki obrony przeciwlotniczej. Nawiasem mówiąc, ukraińskie załogi, bynajmniej nie gruzińskie, przeciwlotniczych systemów rakietowych znacząco przyszczypały rosyjskie siły powietrzne w czasie trwania konfliktu w 2008 roku. Już po pierwszym dniu działań bojowych rosyjskie dowództwo sił powietrznych było w stanie szoku z powodu poniesionych strat. Nie należy o tym zapominać. Opłakiwanie z wyprzedzeniem. Teraz skupmy się na tezie, że siły zbrojne Ukrainy są w opłakanym stanie. Nie ulega wątpliwości, że siły zbrojne Ukrainy mają problemy z lotnictwem i nowoczesnymi środkami obrony przeciwlotniczej. Ale musimy również przyznać następujące fakty. O ile przed 2014 rokiem siły zbrojne Ukrainy były odłamkiem Armii Radzieckiej, o tyle w ciągu ostatnich 7 lat Ukraina stworzyła jakościowo inne wojsko, oparte na zupełnie innych podstawach ideologicznych, w wielu kwestiach bazujące na standardach NATO.
Całkiem nowoczesna broń i sprzęt są dostarczane na Ukrainę z wielu państw Sojuszu Północnoatlantyckiego i w najbliższej przyszłości nadal będą. Co do kwestii najsłabszego punktu sił zbrojnych Ukrainy, sił powietrznych. Nie można wykluczyć kwestii, że kolektywny Zachód może dość szybko dostarczyć Kijowowi myśliwce, jak to się mówi, z zapasów sił zbrojnych, mówiąc prościej, z drugiej ręki. Niemniej jednak, pod względem właściwości taktyczno-technicznych, ten second hand będzie porównywalny z większością samolotów rosyjskiego parku lotniczego. Nie ulega wątpliwości, że obecne siły zbrojne Ukrainy znacząco ustępują siłom zbrojnym Federacji Rosyjskiej w kwestiach możliwości bojowych i operacyjnych. Nie ma co do tego faktu wątpliwości, ani na wschodzie, ani na zachodzie. Ale kategorycznie nie wolno traktować tego wojska lekceważąco. Powinniśmy zawsze pamiętać o przysłowiu Aleksandra Suworowa. Nigdy nie pogardzaj swoim wrogiem, nie uważaj go za głupszego i słabszego od siebie. Co do stwierdzenia, że państwa zachodnie nie wyślą ani jednego żołnierza, by ginął za Ukrainę. Trzeba stwierdzić, że najprawdopodobniej tak właśnie będzie. Ale w żadnym wypadku to nie wyklucza, że w razie rosyjskiej inwazji Zachód udzieli siłom zbrojnym Ukrainy zmasowanej pomocy w postaci różnorodnych rodzajów uzbrojenia i sprzętu wojskowego oraz ogromnych dostaw najprzeróżniejszych środków materialnych. W tym względzie Zachód już wykazał bezprecedensową jak dotąd, skonsolidowaną pozycję, której najwyraźniej Moskwa nie zakładała. Nie ulega wątpliwości, że USA i państwa NATO dokonają reinkarnacji Lend-Lease na wzór i podobieństwo tego z czasów II wojny światowej. Nie można również wykluczyć napływu ochotników z Zachodu, których może być bardzo wielu. Partyzanci i bojownicy podziemia. I na koniec, czas trwania hipotetycznej kampanii. W rosyjskim środowisku eksperckim mówi się o kilku godzinach, czasem nawet o kilkudziesięciu minutach. Z jakiegoś powodu zapomina się, że my już to wszystko przeszliśmy. Sformułowanie zdobyć miasto jednym pułkiem spadochroniarzy w 2 godziny stało się już klasyką gatunku. Warto również przypomnieć, że potężne stalinowskie NKWD i milionowa armia radziecka przez ponad 10 lat walczyły z nacjonalistycznym podziemiem na zachodniej Ukrainie. Na dzień dzisiejszy istnieje opcja, że cała Ukraina może z łatwością przejść do partyzantki. Co więcej, takie formacje mogłyby z łatwością rozpocząć działalność także na terytorium Rosji. Walki zbrojne w dużych miastach ukraińskich są ogólnie trudne do przewidzenia. Jak powszechnie wiadomo, duże miasto jest najlepszym polem bitwy dla słabszej i mniej zaawansowanej technicznie strony konfliktu. Poważni eksperci podkreślają, że w Megalopolis można nie tylko skoncentrować ugrupowanie składające się z tysięcy, czy nawet dziesiątek tysięcy żołnierzy, ale także schronić je przed przeważającą siłą ognia przeciwnika. Dodatkowo można zapewnić mu długotrwałe zaopatrzenie oraz uzupełniać straty w ludziach i sprzęcie.
Ani góry, ani lasy, ani dżungle na dzień dzisiejszy nie dają takiej możliwości. Eksperci są przekonani, że środowisko miejskie pomaga obrońcom, spowalnia ruchy agresora, umożliwia ulokowanie rekordowej liczby bojowników na jednostkę powierzchni oraz pozwala kompensować braki w zasobach ludzkich i technologicznych. Na Ukrainie jest wystarczająco dużo miast, wliczając miasta liczące milion mieszkańców. Tak więc wojsko rosyjskie w trakcie trwania hipotetycznej wojny z Ukrainą musiałoby zmierzyć się ze stanowczo więcej niż jednym Stalingradem czy Groznym. Wnioski. Mówiąc krótko, żadnego ukraińskiego blitzkriegu nie będzie. Stwierdzenia niektórych ekspertów pokroju, cytuję: wojsko rosyjskie rozgromi znaczną część sił zbrojnych Ukrainy w ciągu 30-40 minut. Rosja w przypadku pełnoskalowej wojny jest w stanie rozgromić Ukrainę w przeciągu 10 minut. Czy Rosja rozgromi Ukrainę w ciągu 8 minut? Nie mają żadnych podstaw. Na koniec najważniejsze. Zbrojny konflikt z Ukrainą u samych swoich podstaw nie leży w rosyjskim interesie narodowym. Dlatego, co niektórzy, nadmiernie podekscytowani rosyjscy eksperci, powinni zapomnieć o swoich fantazjach z serii „Zarzucimy przeciwnika czapkami”. Aby zapobiec dalszemu uszczerbkowi na swojej reputacji, powinni nigdy więcej nie wspominać takowych fantazji. Koniec artykułu. Niewątpliwie prognoza Chodarionka okazała się bardzo celna i trafna. Każdy wniosek Chodarionka jest właściwy. Po prostu nie ma się czego przyczepić. I taki specjalista jak on pojawia się praktycznie codziennie w propagandowych show Skabiejewej, gdzie ma swoje 5 minut w trwającym 3 godziny programie. Niektórych może dziwić, jak człowiek, który pisze takie pesymistyczne artykuły, może być w ogóle zapraszany do programów, w których z reguły zaproszeni goście licytują się na to, jak szybko rosyjska armia wypełni swoje cele. Chodzi o to, że propaganda musi być optymistyczna, ale również musi mieć chociażby minimalny stopień wiarygodności. Chodarionek spełnia bardzo ważną funkcję, ponieważ mając swoje 5 minut, znacząco zwiększa wiarygodność i warstwę merytoryczną programu, w którym występuje. Jego zadaniem jest rzeczywiście powiedzieć trochę prawdy. Z reguły z pewną dozą niedopowiedzeń. Później z tym dyskutuje banda pseudoekspertów, albo po prostu jest to odnotowywane i przechodzi się do ciekawszych i ważniejszych dla szeregowego Rosjanina tematów pokroju skali faszyzmu w Unii Europejskiej i rasizmu w USA. W przypadku chodarionkowych wystąpień działa również bardzo ważna, acz prosta zasada pod tytułem: jeśli nie będziesz kłamać w drobnych, mniej ważnych kwestiach, uwierzą tobie na słowo, kiedy będziesz zmuszony skłamać w jakiejś dużej i ważnej sprawie. Chodarionek nie kłamie, że wszystko idzie według planów. Nie bagatelizuje pomocy wojskowej, jaką Ukraina otrzymuje od Zachodu i tak dalej. Ale później potrafi walnąć takie kwiatki, jak ten w przypadku wycofania się spod Charkowa.
А что же касается возможного отвода наших войск, то нельзя исключать, что это и действия заранее продуманные тактического масштаба. Отойти на более выгодные рубежи с точки зрения местности.
Ну, то есть
Nie słyszałam jeszcze, żeby powiedział, że armia rosyjska poniosła porażkę. Zawsze jest to jakiś manewr albo odwrót na z góry upatrzone pozycje.
Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli chcecie mnie wesprzeć finansowo, żebym podobnie jak Chodarionek mogła produkować swoje autorskie niedopowiedzenia i półprawdy oraz oczywiście okazjonalne, duże kłamstwa, szukajcie linków do platform wsparcia bezpośredniego w opisie.